Witajcie w kolejnym odcinku garażowym. Traktorek Rally. To jest traktorek nasz ogrodowy. On jest na bazie Husqvarny. Tutaj wszystkie podzespoły części pasują z Husqvarny. Ale coś go boli. Coś go zaczęło boleć. Ja już maskę pozwoliłem sobie odkręcić. Boli go to, że nie chce odpalić. Zobaczcie, nawet ręką jest duża kompresja, ciężko jest go obrócić. Ja kiedyś regulowałem zawory. O, widzicie? I teraz znowu jest to samo. Za duża kompresja. Albo odprężnik na wałku rozrządu, albo zawory. W pierwszej kolejności weźmiemy się za odkręcenie pokrywy zaworów. Sprawdzimy, jaki jest luz zaworowy. No i będziemy działać. Pokrywa zaworów. Mi się tu z nich kiedyś lało i faktycznie może to było powodem to, że się rozregulowały zawory i uszczelka mi zaczęła przepuszczać. I zobaczcie, ile tutaj mam tego oleju przepracowanego. On już się w części wypalił, ale strasznie się wtedy dymiło. I wymieniłem uszczelkę pokrywy zaworów i się uspokoiło, ale z tym, że no zaczął pobierać coraz bardziej olej, strzelał w gaźnik. Zajrzyjmy, jak to jest tam rozregulowane. Klucz dziesiątka, 4 śruby. Oluś, nie tucz się. Ściągamy pokrywę i zobaczcie, pełno oleju. Nie kręć tam olo kluczykiem. Pełno gęstego oleju. Ta podkładka była właśnie niedawno używana. No, to będą rozregulowane zawory według mnie. Albo rozleciane. Co to jest tak? Dobra, odkręcamy świecę. To będę musiał wszystko wyczyścić.
To?
Co tam, Olo?
No, bo jak ten, jak dobrze, że ten, jak tu ten, jak do góry podnoszę, to dobrze, że to się nie zepsuło.
No jasne.
Jak byłoby się zepsuło, to traktorek by się nie jechał.
Szkoda by go było, nie?
No i mogliśmy być na przerost. Co?
No ale przyda nam się jeszcze ten traktorek. Jest fajny.
No to jest Wspaniały.
Wspaniały jest. Dużo szybciej się kosi trawę z nim, no nie?
No, a panom to nie. A ty nie chcesz panom?
Jaką pchaną? Pchaną?
No.
Mamy też pchaną, ale tą się lepiej kosi, wiesz?
No bo to jest szybka i ona jeździ 14 na godzinę.
No, tak.
14 na godzinę.
Do ściągnięcia świecy nasadka 21. Ja dokupiłem sobie z Yato specjalnie drugą. Wyjmijmy świecę. Świeca jest też nowa, wymieniałem ją razem z filtrami. Jak wymieniałem olej. Zobaczymy, co się tu mogło zadziać. Silnik do tej pory bardzo ładnie pracował. Świeca jest sucha. Bardzo dopasowany klucz. Ale to dobrze. Okej, spsikajmy sobie to miejsce tutaj z tym olejem.
A co się dzieje tym? Tata, to tak można?
Co, synek?
Tak.
Można, siedzenie się podnosi, tak.
A co się stanie, jak ten sprężana się popsuje i silnik tutaj? Co? To trzeba być ten...
Olo!
Nie chciałem. Chciałem tak leciutko.
Wiem.
O, już chciałem. Tak, chciałem.
Do poprawnego ustawienia luzów zaworowych musimy tak kręcić, przekręcać wałem, żeby nasz skok tłoka był w górnej pozycji. Będzie to co drugi obrót naszego wału. Ja już ustawiłem go tak, że mam go właśnie w górnej pozycji i przy pomocy takiego na przykład śrubokręta przekręcam go dalej, aż ten skok tłoka będzie w najniższym punkcie. Zaznaczyłem te punkty na moim śrubokręcie, bo producent zaleca tak, że gdy mamy ten nasz tłok w górnej pozycji, wtedy nasze tutaj zawory są luźne, czyli są właśnie w tej pracy, to o 1/4 skoku niżej musimy przekręcić tak tym wałem. Ja zaznaczyłem właśnie, jeśli mam 8,4 cały skok, to 2,1 cm niżej będzie ta 1/4 wartości skoku i wtedy będziemy mogli brać się za ustawienie poprawne tych luzów zaworowych. Czyli tak jak ja tutaj właśnie zaznaczyłem teraz te 2,1 cm niżej ten tłok, dokładnie, to sprawdzam właśnie teraz te luzy zaworowe. I teraz możemy przystąpić, jak już mamy ustawioną tą pozycję tłoka, do regulacji tych naszych popychaczy zaworowych. I na ssącym, czyli tym dolnym, 10 mm według specyfikacji, a na wydechowym, czyli tutaj, gdzie idzie nam ta rura wydechowa, łatwo jest po tym właśnie poznać, że ten będzie wydechowy, 15. I na ssącym no jest trochę luzu, nie za dużo, natomiast na wydechowym ta 15 no to jest bardzo luźna. Tu by na pewno weszła jakaś 20 pewnie. Dobra, bierzemy się za Torxa i klucz. Teraz trzymając klucz 16 popuszczamy naszą śrubę od tego popychacza. I dokręcając nakrętkę teraz będziemy to ustawiać. O, jest za bardzo w tej chwili. Coś takiego. Z lekkim oporem kontrujemy, czyli trzymamy, a torksem dokręcamy. Torx to jest T15 i kontrolujemy. No jest. Chociaż można by było jeszcze delikatny obrót.
Ej. Ale ja też chcę tak.
I teraz na wydechowym 15
A mogę tak?
popuszczamy, dokręcamy i kontrujemy. I sprawdzamy teraz, 15 mm wchodzi, ale jeszcze luźno. Odkręcamy i kontrujemy. Oj, za ciasno.
I tak zostawimy. No i teraz lekko się obraca. Dobra, luzy zaworowe ustawione, czyli 10, 15 ładnie wchodzi i zobaczcie teraz, jak kręci się wał. Nie stawia żadnego oporu.
Tata, kiedy już
I traktorek byłby naprawiony, gdyby nie moja gafa. Do ustawienia skoku tłoka użyłem ołówka, który najprawdopodobniej się ułamał
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
i częściowo został w środku, w gnieździe po świecy zapłonowej.
O kurwa!
I boję się teraz, bo widzę, że usterka na pewno by się naprawiła, czyli z tym rozruchem ten odprężnik pewnie na wałku rozrządu jest dobry, ale żeby nie uszkodzić tego silnika, to rozbieram go, zajrzę do środka, do tej misy olejowej, tylko że nie mam uszczelek, będzie trzeba zamówić uszczelki i wymienić uszczelki. Zajrzymy do niego, no i sprawdzimy, w jakiej kondycji jest ten odprężnik, czy jest uszkodzony, czy nie. Ale według mnie to była wina właśnie luzów zaworowych, że ten olej był pobierany i utrudniony był rozruch naszego traktorka. Dobra, skręcam pokrywę i zabieram się za rozkręcanie. Tak jak już mówiłem, zabieram się za rozbieranie traktorka, wyciągnięcie silnika. Z oleju i tak jest mało, i tak miałem wymienić olej, więc spuszczę olej, odkręcę misę olejową, zajrzymy do środka, czy ten ołówek faktycznie się tam zawieruszył, ułamał. No szkoda by mi było silnika, a według mnie ten silnik jest w dobrej kondycji. Chociaż teraz widzę, że stawia opór w tym jednym miejscu, więc ten odprężnik sprawdzimy. Ewentualnie przestawiłem coś jeszcze na tych zaworach. O, bo w tym miejscu czuję opór. Tak jak wcześniej. Dobra, zobaczcie jaki patent. Mam ketecuk, szlups, hak. Dźwigam mojego traktorka do góry.
Żeby mi było wygodnie wyjechać kosiskiem. Kosisko zostawimy na boku. Zobaczę, jak już będę miał wszystko wyrozbierane, to czy nie zamówię od razu rolek i na przyszły raz nie wymienię rolek. Bo one też tutaj są, powiem wam szczerze, że do wymiany. Zresztą kosisko jest do oczyszczenia, bo nie idzie nawet obrócić nożami. Ale tutaj te rolki huczały. Dobra, ściągamy sprzęgło. Do ściągnięcia sprzęgła nasadka 17. Wykręcamy długą szpilkę. I czy nam wyjdzie? Nie, tamtą rolkę wtedy musiałem wyciągnąć ją. Ewentualnie ją odkręcić. No akurat nie huczy. Ale rolka mi nic nie da. Chociaż dałaby mi. 15 czy 14. 14 nasadka. No i widzicie. I będzie to szybciej zrobione. Tak. Tak. Długa szpilka i tulejka. Sprzęgło powinno zejść, trzymają tylko pasek, ale pasek zrzucimy tu zaraz z rolek. I te rolki właśnie od napędu, one są wszystkie raczej do wymiany, bo jak się puści je, to bardzo, ale to bardzo huczą. Okej. Sprzęgło mamy na wierzchu i zdjęte. Muszę to poodkładać wszystko w jedno miejsce, żeby nie zginęło.
To będę wiedział, że to jest od sprzęgła. I tutaj mam jedną szufladę pustą. Tu będą wszystkie części z traktorka. Nie wiem, czy to będziecie widzieć, ale na czterech śrubach mocowany jest silnik. Ja go najpierw tutaj właśnie popuszczę. Została mi tam jeszcze jedna śruba. Jak widzicie, traktorek rozebrany. Silnik przymocowany jest na czterech śrubach. Do tego jedna kostka, czerwony kabel od rozrusznika, dwa cięgła od obrotów i od ssania. I to w zasadzie tyle. Nie ma żadnej filozofii, jeśli chodzi o rozkręcanie. Spuściłem olej. Spuściłem olej. Pewnie coś jeszcze go tam zostało. Ale bierzemy się za rozbieranie. Ściągniemy misę. Widzę, że tutaj mi z któregoś leje. Nie wiem czemu. Z jednej ze śrub. Czemu? Nie wiem. Cała jest zalana w oleju. Czy one są jednakowej długości? Teraz pytanie.
Śruby odkręcone, wkładam w jedno miejsce, żeby nie pogubić. Tutaj te przewody, żeby ich nie uszkodzić. I w zasadzie misa powinna nam zejść. Już się podryga. Schodzi powoli. Wszystko i tak jest do czyszczenia. Będę brał miskę, będę wszystko czyścił. Znaki się pokrywają, więc rozrząd jest dobrze ustawiony. Nie jest przestawiony. Teraz to, co najbardziej mnie zastanawia, czy jest tutaj gdzieś ten element tego mojego ołówka. Jeśli tak, to gdzie? Gdzie go znajdę? Bo jeśli go nie ma, to niepotrzebnie to rozbierałem, chyba że jest w cylindrze. Ale jak już tutaj jestem, I odprężnik jest cały. Nie jest uszkodzony. Odprężnik jest cały. Słuchajcie, cylinder też nie ma żadnych wżer, żadnych rowów. Tutaj gdzieś ten korbowód tak jakby obijał. Widzicie to miejsce tu? Silnik rozkręcony. Ja tutaj miejsce po starej uszczelce wyczyściłem. Tak samo na misie olejowej wyczyściłem wnętrze. Przedmuchałem i słuchajcie, tak jak mówiłem, znaki na rozrządzie są ustawione prawidłowo. Nie wiem, czy mi to wyostrzy. Są ustawione prawidłowo. Odprężnik na wałku rozrządu działa prawidłowo. Nic nie jest zepsuty. Jedyne, co muszę zrobić, to znaczy co zrobię, ale nie teraz. Nie uda mi się go dzisiaj odpalić i złożyć, bo czekam na uszczelkę. Uszczelka będzie dopiero we wtorek, więc za 2 tygodnie dopiero to skręcimy i zalejemy świeżym olejem. A ja zabieram się za rozkręcenie jeszcze tutaj, żeby sprawdzić w tym cylindrze, czy nie ma tej części ołówka, żeby mieć już 100% pewność. I słuchajcie, ściągnąłem cylinder i zobaczcie. Jest winowajca. Dobrze, że ja tego silnika nie odpaliłem. Jest winowajca, jest kawałek ołówka. Dobrze, że tego nie odpaliłem, bo on by tutaj na pewno narobił szkód. Biorę się tutaj za czyszczenie tego cylindra tak samo. Zobaczcie, ma jakiś taki swój nagar, ale co wam chciałem pokazać, to to, że tu na tulei nie ma w ogóle nic, żadnego zadziora, żadnego rowka, kompletnie, kompletnie nic. Jakby to był nowy, nowy cylinder, wiecie? Ściągnąłem głowicę, głowicę też tutaj wyczyszczę. Wymyję, jest tutaj delikatny, delikatny, no jest trochę nagar. Przez to właśnie, przez źle ustawione zawory. Uszczelka jest dobra, uszczelkę tylko wyczyszczę, nie będę jej wymieniał.